Cześć, tu Magda z kanału Mój Mały Eden. Dzisiaj powiemy sobie o tym, kiedy i jak przycinać lawendę. Lawenda to roślina wieloletnia, którą wszyscy kochają. Lawenda pochodzi z basenu Morza Śródziemnomorskiego. Jest to zimozielona krzewinka, która wymaga corocznego cięcia, a w zamian za systematyczność odwdzięczy nam się pięknymi kwiatami. Niecięta lawenda traci zwarty pokrój i kwitnie tylko na wierzchołkach pędów. Przycinam lawendę w suchy, marcowy i słoneczny dzień. Można przycinać w kwietniu w zależności od pogody. W zależności od ilości wielkości krzewów można użyć sekatora, nożyc do żywopłotów lub nożyc akumulatorowy. Pamiętaj o rękawicach w czasie cięcia, bo łatwo zranić się o zdrewniałe gałązki. Jak przycinać młodą lawendę? Ta lawenda ma e, rok e, i niestety, ale bardzo w tym roku przymarzła. Co robimy? Wycinamy młodą lawendę, roczną lub dwuletnią, przycinamy na taką wysokość. Niestety ona jest przymarznięta, więc w tym roku będę przycinała ją niżej. Przy okazji wycinamy wszystkie obumarłe, przymarznięte i połamane gałązki. Wyrywamy też znajdujące się już chwasty. I tak kolejną. Ta też niestety trochę przymarzła. Jednak ta zima minus dwadzieścia dała jej się we znaki. Ale ładnie puści. Widać, że od dołu puszcza. Tnąc nadajemy jej kształt półkolisty. Tu też. Tu całe niestety musimy obciąć, wyciąć. Myślę, że nie będzie problemu, żeby gdzieś tam puściła. Sprzątamy. Ewentualnie wybieramy suche części. I ostatni krzaczek. Zobaczcie, tutaj dopiero ma przyrosty, resztę przymarzło. Wycinamy przymarznięte, żeby nam nie szpeciły. Tutaj nawet nie widać wzrostu, wytniemy. Trudno nadać jej kształt pół, półkuli ze względu na te przymarznięcia. I w taki sposób zostawiamy lawendę. Czeka mnie jeszcze sprzątanie, a teraz zapraszam Was do większej lawendy i pokażę, jak tnę starszą lawendę.
Tnąc, nadajemy lawendzie kształt półkuli. W celu odmłodzenia przeprowadzamy cięcie mocne, mniej więcej do jednej trzeciej długości pędów. Silne cięcie może opóźnić kwitnienie w tym sezonie, e, lub spowodować, że będzie mniej obficie kwitła, ale jest konieczne. Cięcie letnie. Ja moją lawendę tnę, gdy widzę, że jej kwiatostany przekwitają. Pobudzam ją w ten sposób do kolejnego kwitnienia. To jest właśnie cięcie jesienne, którego nie zdążyłam na kilku pędach wykonać. U mnie lawenda, przynajmniej ten egzemplarz, kwitnie trzy razy w sezonie, przy czym pierwsze kwitnienie jest najbardziej obfite, kolejne są słabsze. No to do dzieła. Używam do takiej dużej, używam nożyc akumulatorowych. Już momencik. Odczepuję. Zobaczcie, to jest jeden krzak, on ma osiem dziewięć lat. To była pierwsza lawenda w mo-, w moim ogrodzie. Wytrzepuję obcięte części. Co roku ją tak intensywnie przycinam i odwdzięcza mi się pięknym kwitnieniem. A tam, gdzie nie dojadę, docinam sekatorem i nadaję jej kształt półkolisty. Dokończę swoją pracę, posprzątam i tak przycinam moje lawendy i co roku odwdzięczają mi się obfitym kwitnieniem. W komentarzach pokażcie Wasze la-, rabaty z lawendą. Dajcie kciuki w górę, jeżeli wideo Wam się podobało. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.